Dzień dobry, witam Was serdecznie. Dzisiaj mam dla Was temat nie modowy, ale pielęgnacyjny. Będę mówiła o maskach, ale nie tylko o maskach na twarz, także o innych maskach chroniących nas przed wirusem. Ale może zacznijmy od twarzy. Skoro nosimy na twarzy codziennie maski, bo przecież idziemy do sklepu czy do pracy ewentualnie, no to wiadomo, że nasza cera może ulec pogorszeniu i moim zdaniem trzeba specjalnie o nią dbać. Ja opracowałam sobie taką metodę, która pozwala mi w razie czego zachować ładną cerę. I powiem Wam, że tak naprawdę zaczynam od jedzenia. Dlatego, że jeżeli jemy na śniadanie owsiankę, to ona już wpływa nam na cerę. Ale jeżeli jeszcze do tej owsianki dodamy garść słonecznika, ja kupuję po, w kilogramowych paczkach, żeby to taniej wychodziło, to wtedy ta cera jeszcze zrobi nam się lepsza i bardziej świetlista i również taka mocniejsza, będzie y, lepiej wyglądać i lepiej się zachowywać pod maską. Co oprócz tego? Oprócz tego trzeba o tą cerę dbać. Tak jak mówiłam Wam, ja używam na twarz takiego kremu, a pod oczy maści z witaminą A, ale oprócz tego pod krem e, wkładam zawsze wodę różaną, czyli nawilżam twarz wodą różaną i dopiero potem nakładam krem. Ale oczywiście bardzo ważne są też maseczki, które nakładamy raz w tygodniu. Ja tak robię przynajmniej. Są kobiety, które nakładają to dwa razy w tygodniu, ale ja uważam, że raz w tygodniu jest zupełnie wystarczające. I powiem Wam, że ja na przykład jestem zachwycona taką maską Bandy, takiej firmy Bandy. Nie reklamuję tutaj tej firmy absolutnie. Po prostu bardzo ją lubię, zarówno kremy, jak i maseczki są po prostu świetne. To jest kremowa maseczka przeciwzmarszczkowa i rzeczywiście powiem Wam, że jest bardzo dobra. Oczywiście dobrze jest też co jakiś czas nakładać maseczki takie na twarz. Ja mam ulubioną na przykład taką maseczkę kolagenową, którą też nakładam raz w tygodniu. Oczywiście, ponieważ y, dezynfekujemy również ręce, trzeba także o nich pamiętać. I też używam taką regenerującą maseczkę raz w tygodniu na dłonie. Jest bardzo dobra, dobra i rzeczywiście te dłonie robią się takie miękkie i fajne.
E, nie, nie można też zapominać o stopach, bo e, w zimie szczególnie, e, ponieważ nosimy ciepłe buty, to stopy nam się niestety wysuszają i nie jest to dla nich, dla nich dobre. W związku z tym ja używam takiej złuszczającej maski do stóp. Też jest bardzo wydajna, e, dobra, skuteczna, także bardzo ją polecam. E, oczywiście maseczki na twarz można e, używać różne. Ja mam taką ulubioną i uważam najlepszą w tej chwili maseczkę, jaką może, mo, mogę kłaść na twarz. Niestety nie jest do kupienia ona w Polsce. Ona wygląda tak. E, ja dostałam w prezencie kilkanaście takich maseczek. E, bezpośrednio przywieziono mi je z Chin. E, to jest maseczka ze śluzu ślimaka, e, ale ona w ogóle nie ma porównania z tymi kremami, które są w Polsce i maseczkami ze śluzu ślimaka, bo to jest zupełnie coś innego. Ja myślę, że na tamtym rynku zupełnie inaczej e, produkują to i ona jest po prostu genialna. No niestety jest bardzo droga też, także już mi się właśnie kończą te maseczki i nie wiem, czy będę je dalej stamtąd sprowadzać, ale naprawdę są super. No tak, musimy dbać o twarz, ponieważ nosimy na twarzach maseczki. Te osoby, które dbają o siebie i dbają o innych, oczywiście ich używają. I może pokażę Wam, jak u mnie wyglądała cała historia maseczek. O, otóż na początku, e, ponieważ nie można ich było nigdzie kupić, moja córka je szyła, zobaczcie, na przykład takie. Z kolorowych różnych tkanin, podwójnie je szyła. Można było na dwie strony nosić tą maseczkę, bo z drugiej strony miała jeden kolor, a z, a z innej wzory. O, na przykład taka też była, pamiętam. O, widzicie? Też bardzo fajna, a można było po prostu nosić jako niebieską. O, również taka była, pamiętam. I tutaj, o, dla mojego męża uszyła taką, że można z drugiej strony założyć po prostu czarny. No ale jak wiecie, te maseczki nie bardzo są skuteczne. W tej chwili są odradzane, żeby jednak ich nie nosić. Także następną rzeczą, którą pamiętam, że wtedy kupiłam, to były takie maseczki chirurgiczne jednorazowe. Zobaczcie, tak wyglądały. Tutaj miały takie wzmocnienie na nos i po prostu zakładało się je w ten sposób i nosiło takie chirurgiczne. Ale to jest taka maseczka pojedyncza, więc ona też niewiele daje, powiem Wam. Więc potem stwierdziłam, że jednak muszę się zabezpieczyć lepiej. Pamiętam, że następnym etapem Była maseczka e, ochronna na twarz trójwarstwowa, czyli to jest taka maseczka e, też chirurgiczna, ale ona posiada dwie, trzy warstwy i bardzo dobrze zabezpiecza e, przed e, wirusami. Ponieważ stwierdziłam, że na rynku w tej chwili jest więcej dostępnych już rodzajów maseczek i one są coraz bardziej bezpieczne, to następnie kupiłam i w zasadzie teraz też noszę często taką o tego typu maseczkę. To jest maseczka K N dziewięćdziesiąt pięć, więc ona bardzo dobrze zabezpiecza. O, ma dodatkowo, ona jest takim dziobem trochę, o zobaczcie z boku, także nie przylega do ust, można nawet sobie pomalować usta szminką. Jest trochę więcej powietrza w niej, jest leciusieńka bardzo i bardzo sympatycznie się ją nosi. Można ją kupić po złoty sześćdziesiąt, więc nie jest aż tak bardzo droga, a bardzo dobrze zabezpiecza. Natomiast przy okazji poszukiwania maseczek e, znalazłam maseczkę, którą w tej chwili uważam za najlepszą, którą można, można kupić na rynku. To jest maseczka e, niemieckiej firmy i tak wygląda pudełko, e, w którym e, kupiłam ją. A maseczka wygląda w ten sposób, jest w takim woreczku, w który można potem wkładać po zdjęciu. Maseczka wygląda w ten sposób, jest bardzo lekka, e, ma materiał. O, w ten sposób się ją zakłada. O. Tutaj ma taki zaworek, jak widzicie. Ale na czym polega jej ochrona? Bo jak widzicie, ona jest materiałowa i cieniutka. Ochrona polega na tym, że ona jest pokryta taką specjalną warstwą antywirusową i antybakteryjną. I z tego względu nie wolno jej prać w pralce, tylko w letniej wodzie po prostu przepieramy ręcznie mydłem albo jakimś proszkiem do prania. I w ten sposób jest bardzo wygodna, też lekka, też z takim dzióbkiem, więc bardzo fajnie się oddycha. Ja osobiście uważam, że na dzień dzisiejszy ta maseczka jest najlepsza. Ona jest dosyć droga, nie pamiętam w tej chwili, ile ona kosztuje, ale to jest najlepsza maseczka i nie reklamuję, broń Boże, tej firmy, tylko po prostu e, e, zrobiłam przegląd e, w internecie wszystkich tych maseczek i na dzień dzisiejszy e, właśnie w tej maseczce chodzę, ewentualnie zamiennej w tej, dlatego że ta jest jednorazowa. No ale koszt złoty sześćdziesiąt powiedzmy, że nie jest aż taki wielki, a ja tak często też z domu nie wychodzę, więc myślę, że y, ta maseczka też jest bardzo dobra. Tyle na dzisiaj. Życzę Wam dużo zdrowia, trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Pa, pa!